Hmm?
Siemaneczko, czyli witajcie serdecznie, witajcie. Uzbierało się trochę newsów, w szczególności, że zaraz w dniu dzisiejszym w nocy rozdanie Oscarów. Zobaczymy, jaka gra będzie grą roku i zobaczymy, jaka w danej kategorii będzie grą roku. No, jestem ciekawy, jest też na liście Mortal Kombat 1, może nie w grze roku, ale jest, więc mam nadzieję, trzymam kciuki za Mortala, wy też trzymajcie. No i jestem ciekawy gry roku. Jak widzieliście odcinek na Maniak Gaming, jak wspominaliśmy o Games Award, omawialiśmy, jaka gra może wygrać, no to obstawiłem trzy konie. Alan Wake, słuchajcie, Baldur's Gate trójeczka oraz Spider-Man 2. Mam przeczucie, że jednak Spider-Man gdzieś na pewno jakąś statuetkę zgarnie. No, jedna nominowana gra roku i jest na pewno warta uwagi i gdzieś w tej trójce bym ją postawił. Jeszcze swojej oceny ostatecznie nie daję, bo jeszcze przechodzę na bieżąco nie Cyberpunka. Cyberpunk to się instaluje w tle, ale o tym w innym odcinku. Ale już mogę się szybko pochwalić, bardzo proszę. Jest Cyberpunk na 9. generację, więc jedziemy z instalacją, ale to w innym odcinku. Dobrze, kochani, no to zobaczymy, co w trawie pisze, albo dokładnie może pod śniegiem, bo jak dobrze wiecie, no to nawaliło tego śniegu po same pachy, przynajmniej w Warszawie. Tak więc mam moją ściągawkę, o, zwaliła się rozdzielczość, zobaczcie, jak śmiesznie, wszystko jest rozmyte w najniższej rozdzielczości. Trzeba włączyć i zresetować konsolę. A przez ten czas włączymy naszą piąteczkę i odpalimy sobie Mortal Kombat, niech leci w tle, niech jakieś tam walki lecą, a my sobie omówimy dokładnie parę newsów, ale przede wszystkim warto wspomnieć o GTA 5, który... Przepraszam, o GTA 6 oczywiście, no piątka, piątka. Przez tyle lat, przez ponad 10 lat, słuchajcie, ogrywaliśmy piątkę na PlayStation 3, na PlayStation 4 i na PlayStation 5 też zadebiutowała i też fizycznie za stówkę można wyrwać, tak więc polecam, bo powiem wam szczerze, to jest najpiękniejsza gra na, to powiedzmy na tą generację. Zobaczymy, czy coś w napędzie jest. Nie ma. Nie, coś chyba jest. Spider-Man się kręci, no przecież. Czekaliśmy na GTA 6 bardzo długo, jak dobrze wiecie, ponad 10 lat od piątki, gdy zadebiutowała. Dobrze wiemy, że no, wyszła na trójce, wyszła na czwórce, wyszła na piątce, no i na piątce, już, bo przerwałem wcześniej, no to wygląda obłędnie. Odpalcie sobie GTA 5 na PlayStation 5, to zobaczycie prawdziwy ray tracing, bo no wiadomo, jest to silnik starszy, jest to gra starsza, tak więc Łatwiej jest wyciągnąć tą piękną, wysoką też rozdzielczość i bardziej pełniejszy ten ray tracing. No i zgadza się, i sama szóstka, słuchajcie, ma wykorzystywać ray tracing, w tym globalne oświetlenie i odbicia. Tak więc już no, na w pełni możemy doświadczyć tego ray tracingu. Pewnie zakładam, że nie będzie tak efektowny jak w piątce, ze względu na to, co właśnie wspomniałem, ale wydaje mi się, że tak czy siak ta grafika będzie zrywała, kochani, beret. Będzie zrywała beret, będziemy zachłyśnięci GTA na tyle, że ludzie będą brali urlopy. Ja pamiętam, zakupiłem PlayStation GTA 4, po prostu byłem no wystrzelony pod niebiosa, no bo dostałem no, Niko Bellic, fajnych, charakterystycznych gościu, zbliżone nasze klimaty, prawda, wschód i tak dalej, więc no gdzieś się z tym obyliśmy, no i fajnie było wkomponowane jeszcze w Nowy Jork, gdzie jesteśmy imigrantem i po prostu chcemy sobie ułożyć życie, a wiadomo jak było. No w piątce dostajemy już trzech bohaterów powiązanych z jedną konkretną misją, no i później akcja się nam rozkręca. Nie będę zdrabniał fabuły na szybkości, bo kto nie przeszedł GTA 5, naprawdę polecam, bo gra i fabularnie, i po prostu sandbox pełną gębą, no to możemy tam doświadczyć. Zresztą sami wiecie od GTA 1, jak ta gra się prezentuje z każdym numerkiem tak naprawdę zyskuje, no, zyskuje i pokazuje poprzeczkę, która jest nie do przeskoczenia, bo w przypadku Red Dead Redemption 2 poprzeczka moim zdaniem nie była przebita do dnia dzisiejszego, a dostaliśmy grę jeszcze na poprzedniej generacji, tak więc no nadal tego nie ma i uważam, że GTA, które niestety zadebiutuje dopiero w 2025 roku, no niestety musimy się jeszcze smakiem obyć w przypadku 2024 roku, ale spokojnie, jest co nadrabiać i ten rok następny też będzie dosyć ciekawy. Pod względem hardware'u, no to widzicie, ile teraz rzeczy wychodzi. PlayStation Portal niestety został mi opóźniony i prawdopodobnie konsoli nie otrzymam w grudniu. What the fuck, no niestety, wiem, jakie są realnie ja i u dystrybutorów, no to jest problem, bo <laughs> sam w tym uczestniczę, więc wiem, że jest problem z dostępnością portala. No niektórym się udało to w Euro AGD gdzieś zakupić, więc super, fajnie. Teraz aukcje są po 1500 zł, więc nie będę 50% kwoty dodatkowo, żeby sobie zakupić tą konsolę. Poczekam na spokojnie, więc w szczególności teraz nie mam czasu. Jutro wyskakują już Oscary growe razem z nowymi jakimiś zwiastunami, tak więc wow, naprawdę dużo się teraz wokół tego wszystkiego dzieje. Hardware, no co jeszcze wyszło? Xbox jakieś bomby prawdy ma pokazać, zobaczymy. Spodziewam się, że coś mogą jednak przedstawić. PlayStation chwali się za to swoimi wynikami. 40 tysięcy sztuk. PlayStation 5 ponoć sprzedaje się no, każdego dnia, więc wynik jest na razie na pewno piorunujący. Dla mnie to jest wrażenie. 40 tysięcy sztuk PlayStation 5 każdego dnia. Wow. No i co? Digital Foundry przyjrzało się jeszcze GTA. W końcu GTA 6 no, zadebiutuje w 2025 roku, jak mówię. Trzeba poczekać, ale będzie ciekawy rok 2024. No i końcówka roku też jest mocno dynamiczna. Wszystko, dużo fajnych hitów się nam teraz trafia, więc to jest najlepszy moment, jak rozmawialiśmy z chłopakami, żeby zakupić PlayStation 5 albo Xbox Series X, czyli wejść w nową generację, którą no, naprawdę polecam, bo jak przez 2 lata bawiliśmy się i oglądaliśmy suwaki, tak tutaj no jest już na czym oko zawiesić, tych tytułów jest coraz więcej, chociażby ograć głupie The Last of Us 1 remake, który tak naprawdę przeszedłem raz, zobaczyłem, jak to wygląda w nowej szacie graficznej na silniku dwójki, która też zadebiutuje już w styczniu, więc będzie o czym mówić i o czym gadać. Czy potrzebne, czy niepotrzebne, no to sami dobrze wiecie i możecie pisać w komentarzach. No dobra, główną postacią Vice City, dokładnie, główną postacią będzie facet oraz kobieta, spoko, dlaczego nie? Lucja i Jason, tak więc Jasonem sobie pogramy, Lucją sobie pogadamy, pogramy, więc na pewno będzie fajnie i zróżnicowane, bardziej zróżnicowane. Może nie do końca do piątki, bo tam mieliśmy aż trzech bohaterów z różnymi naprawdę charakterami i w ogóle innym stylem życia i bycia, tak więc no dosyć ciekawie. Jestem ciekawy, kto jest najlepszą waszą postacią w GTA 5. Piszcie w komentarzach. Michael może? Ale wiadomo, jaka była historia Michaela. No i które zakończenie wybraliście, bo było ich aż trzy. Tak więc no, ja też parę razy tą gierkę przeszedłem i naprawdę no niebiasko się bawiłem. Jestem wielkim fanem, mam w kolekcji wszystkie części GTA, które zadebiutowały na konsolę. Na PlayStation mam wszystkie trzy, bo mam jedynkę, dwójkę oraz Londyn. A pamiętajmy, że już dwójka na PlayStation nie miała nocy. Uuu, słabo, co? No ale nie wiem, czy wersja Dreamcastowa miała noc. Chyba miała, bo to już była no lepsza i mocniejsza konsola i w nowszej generacji, tak więc dwójka się nie załapała, ale GTA 2 na Dreamcasta wyszedł, więc no i na PC to dużo ogrywałem, ale dobrze, wracając do GTA 6, które zadebiutuje za rok, no to co? Dwie mamy postacie, akcja gry toczy się w Vice City. Wow, super, Vice City i okolice dostajemy, no bo rzecz jasna, że nie zrobią nam stricte kopii 1 do 1 miasta Vice City, które no było to na PlayStation 2 oraz na Xbox 1, chciałem powiedzieć One, no to już troszkę czasu minęło. Stara trylogia poszła w zapomnienie, a czy nie w zapomnienie, bo w naszych serduchach jest, bo to jest super produkcja. No i chyba Vice City z trylogii GTA 3 oraz San Andreas było najciekawszą, chociaż ja przy Andreas więcej razy grę przeszedłem, bardziej się bawiłem, w szczególności, że gra jest o wiele bardziej rozbudowana do Vice City, ale Vice City jednak ten klimat, wiecie, Michael Jackson, lata 80., różowo, fajnie, to się bazowało. Tu będziemy mieli czasy współczesne, tak więc zobaczymy. Niektórzy zarzucają, że za dużo jest murzynów. Nie wiem, jakoś tego nie odnotowałem, nie zauważyłem. Bardziej się wtajemniczyłem w ten klimat, który dostarcza mi GTA i bawię, sądzę, że to będzie bardziej taka gangsterka niż jakieś głębsze przeżycia. Coś na zasadzie Mafii 3. Zresztą nie wiem, czemu Mafia 3 mi się skojarzyła. Te przedmieścia, w szczególności krokodyle i tak dalej. Tam też mieliśmy takie bagienka i tak dalej. I tutaj widać, no też ten teren będzie mocno zróżnicowany, bo no, mapa będzie przeogromna, fragment też będzie Vice City, tak więc super, cieszę się, zobaczę, jak to wygląda aż po tylu latach. Zresztą chyba każdy się spodziewał, że jednak te Vice City, zresztą było przecieki, było dużo przecieków, że Vice City będzie, no i to się potwierdziło nam w screenshocie. No szybciej wyszedł trailer, nie spodziewali się tego, nie spodziewaliśmy się tego, bo jednak przeciek na Twitterze był zwiastuna, więc Rockstar, co oni mają robić, kurde? Czekać do tej 15, ale po co, jak już każdy to, co chcieliśmy pokazać, ktoś już to pokazał. Nie mamy więcej asów w kieszeni, tak więc co, walimy, słuchajcie, od razu zwiastun, kiedy możemy. No i dobrze, bo pobił rekord. W ciągu 24 godzin był wyświetlony ponad 90 milionów, słuchajcie, a lajków było 8,9 miliona lajków pod filmem, tak więc no chyba każdemu się spodobało GTA 6 najnowsze i będzie na tą produkcję czekał, bo ja czekam tyle lat, słuchajcie, piątka bazowała mocno na multiplayerze, tam im kasa się zgadzała, tak więc tukli to. Ja zwykłym, ja bardziej zwolennikiem tego multiplayera nie byłem, pograłem trochę, bo jak na mnie to tak i tak dużo, jeżeli mówimy o multiplayerze. Więc no nie, jakoś zbytnio mnie nie. Fabuła tutaj w GTA zawsze grała dla mnie główne skrzypce, więc no cieszę się, że w końcu coś dostaniemy nowego i powiew świeżości. Gra zadebiutuje tylko i wyłącznie na PlayStation 5 oraz Xbox Series X. Dlaczego? No, warto też wspomnieć, że produkt może się sprzedać dwukrotnie, bo i też na PC-ta. Już to było za czasów GTA 4 taki myk robiony, gdzie po prostu można zarobić na premierze dwukrotnie. Teraz też w sumie, bo wydając Complete Edition lub w ogóle edycję na płycie, to sprzedają już Drugi raz. Zauważcie to. Najpierw gra wyjdzie w cyfrze, to jeszcze nie jest na szczęście, słuchajcie, mocno zauważalne, ale już jest to pomału zauważalne, że deweloperzy sprzedają nam po prostu produkt dwukrotnie. Ale w przypadku Cyberpunka ja taki produkt mogę kupić, naprawdę. No bo mają zupełnie inne podejście niż wydanie tylko i wyłącznie najpierw cyfry chociażby, a później żebyśmy mogli sobie to kupić łaskawie na płycie i postawić na półeczce na Complete Edition. No widzicie, niestety Avatar jak się prezentuje, nie wchodzę w Awatara, troszkę się na nich tak, no co, chyba focha nie walnąłem, ale no mam tyle rzeczy do ogrywania, więc jest co grać, a Avatar, jak gra singlowa potrzebuje, słuchajcie, nie wiem, połączenia z internetem, z serwerem, a jest singlowa i wychodzi na płycie, to jest trochę, no, rybą surową w pysk dać, bo to po co to w takim razie wychodzi to w formie fizycznej? Po co? Jak zarówno mógłbym w tym momencie cyfrówkę sobie kupić? Nie wiem. To jest słabe rozwiązanie, a słyszałem, że recenzje też są średnie, chociaż dużo jest przychylnych i wiem na 100%, że w sklepach bardzo dobrze się ten produkt sprzedaje, tak więc no, ludzie sięgnęli po Awatara. Jest to dosyć na pewno ciekawa produkcja, w szczególności dla fanów, gdzie akurat, słuchajcie, takim fanem jestem. Nawet gdzieś kupiłem ich słownik, alfabet wymyślonego ich języka, ale zbytnio, no, olewam. Na razie olewam sobie Awatara, może kiedyś coś, jak się po prostu trafi w ręce, ale nie to, żebym poszedł i kupił tą grę. Wolałem pieniądze wydać na pełnoprawnego dziewiątej generacji Cyberpunka. Ok, Avatar zadebiutował 5 grudnia 2023 roku. Powiem Wam szczerze, dosyć ciekawy temat. Pewnie lepiej się sprzeda niż seria Far Cry. Mimo to, że ta mechanika, na tym wszystkim ta schematyczność jest wyjęta z Far Cry'a i jest to widoczne, bo dużo recenzentów skarży się na wtórność oraz, że po prostu jest nudna, ale za to z piękną grafiką i całym tym światem właśnie Awatara. To trzeba wziąć pod uwagę. No, trzeba rozważyć, czy nie przeszkadza nam połączenie z internetem, mimo to, że to dostajemy. Kurde, cios poniżej pasa, ale co zrobić, takie czasy mamy. Wracając do GTA, no to Digital Foundry sprawdziło, przyjrzało się tej produkcji pod względem trailera, bo ponoć, no, jest tam gameplay, chociaż Digital Foundry tego nie zauważył, ale Gra ponoć może śmigać w QHD, czyli 1440p, no i przy 30 FPS-ach, więc nie było tej natywnej rozdzielczości, ale gdzieś więcej, mniej więcej coś łapało. Jak na open world. Słuchajcie, z takimi detalami, z takimi plażami, jak było to zaprezentowane, jestem na tak. Nawet w 30 FPS-ach ponoć. Jestem za to ciekawy, jak to będzie bazowało w takim razie na, no i z ray tracingiem, jak to będzie bazowało na Xbox Series S. Jestem tego mega ciekawy, tak więc zobaczymy, no i tak. Dobrze, no i zobaczymy z tą rozdzielczością, jak to będzie śmigało. Wydaje mi się, że Rockstar stawia nam takie poprzeczki, że oni tutaj, ta gra zbytnio ogromnych błędów nie będzie posiadała, więc no, będziemy mieli skończony produkt, w szczególności, że go tyle lat robią. No i co? Cóż, jeszcze chyba mogę, już wszystko omówiłem z bieżących newsów. Zbliża się, słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj w nocy rozdanie Oscarów. Ja niestety jadę w delegację do Katowic i nie będę uczestniczył w tej zabawie, ale mam nadzieję, że znajdę czas w niedzielę, żeby przysiąść, zobaczyć, przyjrzeć się sprawie i omówić z wami tematy, bo na pewno widzieliście odcinek na Maniak Gaming, nasze przypuszczenia, kto wygra grę roku w danej kategorii. No, uśmialiśmy się z chłopakami niemiłosiernie, fajnie, tak więc co? Zapraszam, no, wszystkie newsy omówione. Dobra, byki, to byłoby tyle, co w trawie pisze, a dokładnie pod śniegiem, tak więc co, kochani? Bardzo mi miło, piszcie w komentarzach swoje uwagi i co? Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć!